Co jedli pierwotni ludzie, czyli dieta pierwotnych ludzi? I tutaj odpowiedź jest prosta. To, co znaleźli, to, co zdobyli. Ponieważ pierwotni ludzie nie mieli szans na wybieranie, co akurat jedzą, tylko jedli to, co udało im się zdobyć. I tutaj to pożywienie może niektórych z nas wręcz przerażać, ale pierwotni ludzie jedli dosłownie wszystko. I pokarm pochodzenia zwierzęcego, i roślinnego. Tutaj nie było, można powiedzieć, wyboru. Tutaj, żeby przeżyć, trzeba było zjeść wszystko, co się da. Oczywiście, jeśli chodzi o pożywienie pochodzenia zwierzęcego, to było to mięso dzikich zwierząt, jeśli udało się takie zwierzęta upolować albo też znaleźć. W późniejszym etapie mięso, które zostało oczywiście poddane obróbce termicznej, czyli najczęściej upieczone, uwędzone czy też ususzone, ale jedli też owady, pędraki, larwy, nie stronili od gryzoniów, płazów, węży, żab i wielu, wielu innych rzeczy. Udało się złapać ptaka, zjedli ptaka. Udało się złapać żabę, która była jadalna, zjedli żabę. Udało się złapać jakieś larwy, zjedli larwy. Udało się złapać, no może nie będę wchodził w szczegóły. Jeśli udało się na przykład zdobyć jajko, podebrać jakiemuś ptaku, oczywiście jak najbardziej to jajko zjadali, tak samo jak z miodem, tak samo jak z każdą formą pokarmu pochodzącego od zwierząt, jaką udało im się złapać. Z mlekiem były problemy, ponieważ nie było hodowli, więc tego mleka po prostu nie posiadali. Tutaj należy o tym pamiętać. Ryby, zwierzęta, owady, płazy, gady, wszystko co się da. Jeśli chodzi o ten pokarm mięsny, pochodzenia zwierzęcego, niemięsny, to zjadali. Jeśli natomiast chodzi o pokarm pochodzenia roślinnego, to oczywiście najprawdopodobniej stanowił on około 65-70% pokarmu, który był zjadany przez ludzi. Oczywiście wszystko jest uzależnione od miejsca, w jakim żyli ci ludzie oraz od pory roku. Ponieważ podobnie jak na przykład dzikie zwierzęta, te wszystkożerne, człowiek jest wszystkożerny, jest to uzależnione od tego, do czego mamy dostęp. Więc wiosna to początek owoców, jagód, pożywienia roślinnego. Lato, jesień to również duży udział tego typu pokarmów. Później oczywiście to źródło się wyczerpywało i były z nim problemy i wówczas skupiano się na tym, co jest dostępne, czyli na pożywieniu pochodzenia zwierzęcego, jeśli oczywiście udało się go zdobyć. Jedli, jeśli chodzi o pożywienie pochodzenia roślinnego, owoce, nasiona, orzechy, wszystko, co udawało się zdobyć. Zbóż jeszcze wówczas nie uprawiano. Zboża dopiero pojawiły się, kiedy doszło do rewolucji neolitycznej i do, można powiedzieć, rozpoczęcia rolnictwa, odkrycia tego, ale musimy pamiętać, że zboża nie wzięły się znikąd. To nie jest tak, że nagle o, uprawiamy zboża. Tutaj należy pamiętać, że przez zapewne tysiące lat ludzie zbierali te nasiona, które oczywiście pozyskiwali z traw, z roślin, które później w wyniku naszej działalności stały się zbożami, ale te nasiona tych roślin, które jeszcze nie były zbożami, jak najbardziej były wykorzystywane. To nie jest tak, że ludzie w 100 lat nauczyli się uprawy, w 100 lat zamienili te rośliny w zboża. Nie mówiąc o tym, że te zboża przez tysiące lat były zupełnie inne, niż nam się wydaje i to, można powiedzieć, pożywienie, jakie spożywali ludzie już, można powiedzieć, bardziej współcześni, jeśli chodzi o rozwój, ponieważ jeśli chodzi o tą naszą budowę, zbyt wiele się nie zmieniliśmy, jeśli w ogóle, co niestety powoduje pewne problemy, na przykład z bardzo dużą podatnością na zwiększanie naszej masy ciała i na zbyt dużą ilość jedzenia, no ale to jest zupełnie inny temat. Więc to, co jedli nawet ci bardziej rozwinięci, ci, którzy, można powiedzieć, mieli już to rolnictwo, ten chleb, czy też placuszki, jak zwał, tak zwał, no mocno różnią się od tego, co dzisiaj sobie wyobrażamy w tej materii. Oczywiście każda forma pokarmu, czy to zwierzęcego, czy roślinnego, była akceptowana. Jeśli był owoc, zjadano owoc. Były jagody, zjadano jagody. Były jakieś rośliny, które można było zjeść. Tutaj należy pamiętać, że te procesy nauczania się, co jest dobre, co jest niedobre, co wolno jeść, czego nie wolno jeść, też musiały być bardzo ciekawe, ale chodzi po prostu o to, że jedzono wszystko. Nie miano możliwości wybrzydzania. Były okresy, gdy tego pożywienia było więcej, gdy zdobycie tego pokarmu było łatwiejsze. Tylko że niestety nawet kiedy spojrzymy na warzywa i owoce, które współcześnie niejako używamy, a które były już spożywane na przykład przez tych prehistorycznych ludzi, czyli na przykład jabłka, czy też jakieś formy tych warzyw korzennych, to musimy pamiętać, że to nie jest na przykład nasze współczesne jabłko. Te jabłka były mniejsze, te jabłka były zupełnie inne, niż sobie to dzisiaj wyobrażamy, niż to, co obecnie po prostu zjadamy. Dzięki temu, że wpływaliśmy na rozwój tych roślin, te jabłka stały się większe, smaczniejsze i oczywiście Są one inne niż te dzikie gatunki. No tutaj wystarczy spotkać jakąś dziką jabłoń i to <laughs> zauważymy. Dotyczy to również innych, można powiedzieć, roślin. Na przykład orzechów też w dużym, na przykład orzechów też. Ponieważ te orzechy, na przykład laskowe, które obecnie możemy kupić w sklepie, znacznie różnią się, na przykład wielkością, od tych dzikich orzechów laskowych z tych leszczyn, tu nie jestem specjalistą, jaka jest właściwa nazwa, które możemy spotkać dziko, na przykład w lasach czy też przy drogach. Czyli było ciekawie, było trudno, było, można powiedzieć, w niektórych momentach głodno, a w niektórych momentach tak bardzo głodno, że niektórzy tego nie byli w stanie przetrwać. Te warunki, ciężkie zimy, upalne lata, powodzie, deszcze, to wszystko wpływało na człowieka i powodowało, że on nie miał często wyboru, często głodował, często też zjadał rzeczy, których obecnie większość z nas by nie zjadła. Dlatego należy pamiętać, że jeśli ktoś wam reklamuje dietę, która ma wyglądać tak jak dieta ludzi z przeszłości, no to najczęściej ona by troszkę inaczej wyglądała, to najczęściej nie do końca wie, o czym mówi, ponieważ w przeszłości to wszystko było troszkę inne. Oczywiście wiem, o jaki pomysł chodzi, wiem, jaka idea przed tym stoi, że po prostu próbujemy jeść w sposób podobny do tego, co kiedyś jedzono, tylko że po prostu z tymi dostępnymi w dniu dzisiejszym składnikami oraz według tej wiedzy, którą obecnie posiadamy, żeby dostarczać nam tego, czego trzeba. Tylko że niestety niektórzy idą w tej materii zbyt daleko i reklamują coś, co w rzeczywistości wyglądało inaczej niż to mówią. No ale to jest zupełnie inny temat. Więc co jedli pierwotni ludzie, prehistoryczni ludzie? Wszystko. Wszystko, co znaleźli, wszystko, co było do zjedzenia, nie wybrzydzali. Często niestety nie mieli szansy nawet na znalezienie czegokolwiek i zdarzały się problemy z tą żywnością, więc było ciężko. Cieszmy się, że teraz jest o wiele lepiej. Dostępność tego pożywienia w porównaniu do ówczesnych czasów wielokrotnie się zwiększyła, co oczywiście spowodowało wystąpienie wielu problemów. No ale może na dzisiaj zakończmy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.